Siema. Z racji, że nie mogę robić treningów siłowych, mam po prostu zakaz teraz i od lekarza, i od kocura. Chociaż ten drugi zakaz mnie szczerze interesuje, ale nie mogę. Eee, to zrobię dzisiaj ćwiczenia akcesoryjne, jakąś mobilność obręczy barkowej, jakąś stabilizację, ćwiczenia na T R X-ie, które dostałem od Marka Pośpiecha. Zrobimy coś na piłce. Porolujemy się, porozciągamy się, rotacje zewnętrzne, trap T-raise, porobimy, porozciągam miednicę, może kolec biodrowy do przodu trochę poprzesuwam. Takie głupoty same, same pierdoły po prostu, żeby się cokolwiek poruszać. Z racji tego, że jeszcze trochę boli mnie mostek. Eee, trochę brakuje mi tego, żeby się spompować, ale też nie mogę, bo, bo, bo co chwilę mnie też jakaś arytmia łapie od tego uderzenia. Eee, więcej filmów. Będziemy nagrywać więcej filmów z racji tego, że niejednokrotnie jak coś opisywałem, nie zawsze to trafiało, nie zawsze miało taki wydźwięk jak miało, a widzę, że filmiki się przyjęły, dlatego będziemy tego nagrywać coraz więcej. Eee, jutro szkolenie, warsztaty z przysiadów na El Toro, więc coś tam, coś tam się może porusza ewentualnie, jeżeli, jeżeli da radę. Eee, co jeszcze? Aha, czekam jeszcze na swój zestaw naprawczy co do właśnie naderwanych piersiowych, co do uszkodzonego mostka i nie będzie to tylko galaretka z nóżek ani żelatyna. Będą to też inne rzeczy, które z chęcią opiszę, bo, bo niejednokrotnie każdemu z Was może się takie coś zdarzyć. Może nie takie coś jak mi, ale uszkodzenia, yy, opiszę też kilka fajnych środków, które jako tako w polskiej medycynie zostały wycofane, a są dostępne za granicą, które wykorzystywane są do czegoś innego, a potrafią leczyć tak samo inne rzeczy, przez to właśnie w Polsce przez, zostały wycofane. O tym, o tym też powiem, a póki co zapraszam na trening. Pierwsze ćwiczenie, jedno z trzech, które dostałem od Marka na T R X-ie. Są to, szczerze nie wiem jak to się nazywa, ale, ale bardzo mi pomogło. Przypomina to po części face pull, jednocześnie z rotacją zewnętrzną, które dosyć dobrze wzmocniły moją stabilizację właśnie obręczy barkowej. Pokażę jak je robić, ponieważ obiecałem już kilku osobom, że nagram im filmiki instruktażowe i nigdy nie, nie miałem, nie tyle, że nie miałem czasu, po prostu mi się nie chciało i waliłem w chuja po prostu, że nie mam czasu. Dlatego teraz korzystając właśnie z okazji nagrywania tego filmu, nagram, zademonstruję i może się komuś przyda.
Co jest ważne w tym ćwiczeniu? Żeby nadgarstki przy odwodzeniu nie wykrzywiały się. Idą prosto z przedramieniem, maksymalna rotacja w tył, żeby nie było tylko na tej zasadzie łopatki schowane, łokcie na wysokości barków, rotacja zewnętrzna, powrót, odciąganie. Tyle tego robię trzy serie po piętnaście powtórzeń. Eee, zrobię jeszcze dwie i nagramy następne coś, czyli też na T R X. No drugie ćwiczenie, żeby film nie, grał, nie trwał za długo. Co tu jest ważne? Ściągnięcie łopatek w tył, maksymalne dopięcie. Jak ja czuję, że jest dobrze, wtedy, kiedy mi spina maksymalnie czworoboczną. I to jest tyle. No. Tyle. Trzecie ćwiczenie, używając rollerów. Też je dostałem od Marka, też się doskonale sprawdza. Jeszcze powinna być guma na rękach, ale jej nie mam, więc zrobimy tak jak się da.
Na dziś tyle. Ogólnie poszedł sam T R X. Rolowania nie będę nagrywał, nie będę nagrywał też reszty, bo muszę mieć materiał też, żeby coś nagrywać później. Trap T-Race'ów nie ma co nagrywać, bo każdy to zna. Wiadomo, że ważne jest tempo. Mi na przykład Seba polecał cztery jeden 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 i tego tempa się trzymam. Jest jeszcze jedno ćwiczenie fajne na piłce. Od Marka też dostałem w celu właśnie stabilizacji obręczy barkowej, kiedy miałem uszkodzony nadgrzebieniowy mięsień. Tyle. Jak odczuwam ten T R X? Zawsze za każdym razem, kiedy zrobię tych dziewięć serii po piętnaście ruchów, czyli trzy ćwiczenia po trzy serie, dobrze odczuwam naprawdę spięty czworoboczny. Jak, jak mama kiedyś kazała mi do Kauflandu chodzić i kupowałem po dwie siatki, po dwie reklamówki wielkie zakupów i nosiłem po, po dwa kilometry do domu. Po przyjściu do domu czworoboczny miałem tak zbity, jak właśnie po, po tym treningu, nie? Stąd też poznaję, kiedy ten trening mi się udał, a kiedy nie. Tyle. Na razie.